Hej, witam wszystkich imperialistów w kolejnym odcinku z gry w Europę Universalis cztery, gdzie teraz będę toczył dość szaloną wojnę, bo zarówno toczę równoczesną wojnę z Polską, jak i Czechami, co powoduje, że tak naprawdę... Eee, myślałem, że to większe będzie. A, bo jeszcze możliwe, że Litwa nie dołączyła, bo w sumie ja przecież zdążyłem tylko wypowiedzieć tę wojnę, więc poczekajmy, niech to się jeszcze tutaj nam wszystko podołącza, żebym widział, jak bardzo mam przekichane i jak bardzo byłem głupi w poprzednim odcinku. No bo na <laughs> razie to tak, nie, mój tysiąc żołnierzy padnie. A to polscy, ej, ja mam jakieś skórki takie inne totalnie. Musiałem kiedyś kupić w sumie. Ja nigdy na to nie zwracałem uwagi, a teraz już zwróciłem. Jest lepiej. Eee, dobrze, teraz zobaczmy, z kim toczę wojnę. Okej. Też czytałem wasze komentarze, widziałem, że nie, ktoś tutaj mi claima mówił, że źle zrobiłem. Ale ja tylko czyty, czytałem, co tu pisze. No i pisze wprost: claiming their thrones will result in a personal union if their monarch dies without a legal heir. However, if there is another claimant, we may get involved in succession war. This action will lower our relation with all countries with which have a royal marriage. I tak, kolejną rzeczą jest to, że mogłem to zrobić poprzez wojnę, ale dobrze powiedziałem, że jak umarłby ich władca, mam tą... E, <coughs> Aha, coś mi tutaj wpadło, ale coś mi tutaj wpadło i jeżeli by im umarł ten władca, ja nie liczyłem w sumie <laughs> nawet na to za bardzo. E, tak sklejmowałem, bo czemuż by nie, myślałem, że będzie właśnie ciekawiej. I w sumie było tro- jest trochę cieka- ciekawiej. <laughs> Nie, mój tysiąc żołnierzy został zniszczony. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. E, wojnę z Czechami zostawiam oczywiście Francji i innym moim sojusznikom. Ja się skupię na wojnie z Polską, która będzie straszną wojną. O, tu jest nawet większy fort. Nic strasznego w sumie. Armaty wyślijmy niżej. Tylko musimy mieć tutaj wszystko na uwadze, nie? Najpierw pociśniemy oczywiście Litwę. Litwa jest dość bogatym krajem, z tego co tak zdążyłem tutaj zauważyć. Chociaż powinna być tak czy siak już trochę wykończona po tych wojnach z Osmanami. Gdzie jest ta Litwa? trzydzieści sześć. No to nie, daleko jej do nas. dziewięćdziesiąt jeden dukatów. O, tutaj też Polak, Polaki leż, lezą sobie. Co jest dość groźne dla tych moich armii z tyłu. A nie, wesz, weszły mi na Moskwę. Ja mam też beznadziejnie forty pewnie porozstawiane jak zwykle, bo ja tak zazwyczaj mam, że na forty w ogóle nie zwracam uwagi. Eee, czemu? Bo kurka, to jest też nawyk z poprzedniej części, gdzie forty aż tak, znaczy z poprzednich patchy, gdzie forty aż tak się nie liczyły tak naprawdę. Były ważne, ale nie aż tak. Potem je w ogóle zredukowali, że to nie powinno się budować tego aż tak dużo. Dobra, czy wszystkie polityki poodpalałem? Ty, mój przyjacielu, masz tu fort. Więc przesuńmy się.
Tutaj na wszelki wypadek, jakby tutaj sobie weszli, byłoby super. No okej, to padło. Smoleńsk jest nasz. Połączmy tą armię. Tu idzie ta armia polska. Nie, stoi sobie. To zaatakujemy tą dwudziestotysięczną armię, którą, która mi oblega Moskwę. Eee, dobra, nie łączmy tego. Co mi tu przyjdzie pierwsze, jeżeli armia... Okej, Livonian Order oczywiście musiał się wbić. To tu dowodzi sześć, cztery, jeden, dwa. No to całkiem nieźle. Jestem ciekaw, jak duże straty tutaj poniesiemy. Okej, czyli Combat With. No to mają przerąbane, bo będziemy bardzo sporo im... <laughs> Popatrzcie, sto dwadzieścia osiem. Na moralach nie mam aż tak dużej przewagi, ale na dyscyplinie mam całkiem nieźle. Co nie zmienia faktu, że Polska też ma bardzo dobrą dyscyplinę, sto piętnaście. No ale stack wipe'a im zrobiłem. Pał. Mogę tutaj przyjść? No to chodźmy. Otwarte pola. Będzie wesoło. Mhm. To jest stare twierdze, mal... Nie mam Malborku, nie mam, nie? Nie mam, dobra, robię. Na Polskę robię. Dorwę coś tutaj? To może chodźmy Lit- Litwę zaatakować osobno. Memel padło, nie! Czemu? Boże, czemu? Dobra, idziemy do Ostrowia. Ostrów zaatakujemy wojska litewskie. Może w międzyczasie też to padnie. Okej, Potolsk padł również. Hmm, jakby tu zaatakować? Tu była chyba sto... Tak. Wilnius. To jest stolica. Się też tu skieruję. Zobaczymy, jak tutaj z Litwą pójdzie. Statystyki ma wojsko litewskie. sto dwadzieścia osiem, sto trzy. No tutaj statystyki wojny ma beznadziejna Litwa. W ogóle co Litwa ma? Economic, quantity, influence, inf-, żadnej wojskowej. O Boże. Co nie zmienia faktu, że już wiem, dlaczego jest tak bogatym krajem Litwa. Okej. Okay. Ale jak widzicie, nasze armie za bardzo tutaj się nie muszą bać nikogo. A tylko sobie wychwytuje naszych przeciwników.
Nie mogę się doczekać, aż dodadzą właśnie ten, to rozszerzenie na kolejnym patchu, które będzie pokazywało straty podczas całej wojny, tak? Ile one tam miały. Kurde, gdzie ta armia tutaj łazi? Właśnie próbujemy ją przejąć. Nie mogę tutaj przejąć, to chodźmy. Chociaż nie, niedobrze będzie aż tak się rozgraniczać, bo tu gdzieś widziałem, o właśnie ten duży stak polski. Z Niderlandy. Ale oni z Polską nie toczą wojny. Więc toczą Czech z Czechami, z całą resztą tego sprzymierza. To w ogóle jak to w liczbach wygląda? No mam mniejszą armię, mam mniejszą. Już po prostu takie staki chodzą, że raczej nie mam szans. Yy, chociaż nie, bo Polska jest też zacofana, tak? piętnasty, Litwa ma szesnasty, a ja mam osiemnasty. Czym ja się przejmuję w ogóle? Jedźmy na razie kogoś e, gorszego, tak? National Unresta, jak nie chyba na czas tej wojny, potem go oczywiście wymienimy. Nie chcemy tego. Potem go oczywiście wymienimy. Przydałoby się stoczyć taką dużą bitewkę tutaj. No ale może jak ta forteca padnie, to pójdziemy gdzieś dalej. No ile tu tracę miesięcznie? dwa i pół. Kurde, strasznie dużo. Tutaj, o Boże. A tutaj są najmusy, to nie jest aż takie straszne. Chociaż manpowera dość sporo tracę przez to, że tak stoję sobie. Zaatakujemy tutaj Litwinów znowu. trzydzieści, podczas kiedy oni dwa tysiące. Wow. Co nie zmienia faktu, bo to była taka, że ich strasznie obkrążyliśmy. To ciekawe, jakby mi nam poszło z, to, z tym większym ich stakiem. dwanaście, Boże. Jak ja się cieszę, że gram takim fajnym krajem. Spróbujmy teraz coś trudniejszego. Smoleńsk staniemy. I tutaj będzie duża armia. Jak tutaj się mi to zgromadzi wszystko i ruszmy. Zobaczymy, czy damy radę. Tutaj będzie łącznie sto tysięcy na moje czterdzieści trzy. No. No. <laughs> Moskwę mi zdobyli. No, nie powiem. Daliśmy radę. Okej, ten ma kłódkę, to niech się jeszcze zabije. O nas. Okej, zdobyliśmy tutaj. Eee, kolejne fortece są tu, na południe. No to lećmy i tutaj się rozstawimy za chwilę. No teraz jak rozbiliśmy tę armię, to już troszeczkę im pójdzie wolniej.
Co, Jar... Jos... Jarosław pewnie mi będą wlegali. No, dorwijmy ich tutaj, odbijemy Moskwę. No Boże, naprawdę. Upierdliwe. Już może skończymy tą Litwę wcześniej, nie? Tu nie mam w zasadzie co się spieszyć. No z Litwą będziemy mieli już dość sporo punktów. Tak mi się zdaje, bo mam ich stolicę. To jest dość istotny element. Dobra, niech tutaj mi to leci. No, tutaj też to niech mi się pozłoży i podzieli. Już nie ogarnę tego w taki sposób. Z kim ja to jeszcze toczę? A, z tą Nitrą przecież tak toczę jeszcze wojnę. No tak, zapomniałem. <laughs> Eee, Norwegia, mam gdzieś Norwegię. To by się nią przejmował. Okej, chodźmy tu. Pa, z każdą, z każdą prowincją po prostu mocno wzmacniamy naszą pozycję, a ich strasznie osłabiamy, więc tutaj jak najbardziej możemy sobie po prostu pozwolić na... Będzie tax modifier, czy cokolwiek tam wziąłem. Są lokalne, to i tak jest mało ważne. Jakie jest nastawienie w ogóle Litwy? Medium, niestety. Jak będą czerwoni, to mi dadzą na pewno coś. No, więc, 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 więc. No, tylko tego manpowera troszeczkę tracę. Gorzej mam tutaj, no widzę, że ja tutaj byłem pewien. Tylko, ee, bo tutaj jest większa wojna. Aragonia, Lisz, Czechy, bo co? Bo Lisz stanęło w obronie, tak? Czechów. Więc... E, okej. <laughs> Okay. Drobne komplikacje, więc muszę naprawdę szybko skończyć tą wojnę z, z nimi, z Litwą, bo wtedy się wezmę za Polskę, zerwę jej sojusze, to będzie najważniejsze dla mnie. Polska nie jest duża, więc też nie będzie tutaj problemu. No, z Litwą jest problem taki, że jest po prostu dużym krajem, tak? Tutaj oblężenie tego wszystkiego troszeczkę mi zajmie i zapomniałem odbić Moskwę, która by fajnie to wszystko mi tutaj broniła. Oni mi się teraz zaczną wbijać w głąb mojego kraju. Ach, i to jest niefajne. Kijów też możemy zająć, bo to jest centrum handlowe, to pozbawimy ich przychodów z tej prowincji. To moglibyśmy dać te prowincje do Livonian Orderu. To ja bym się nie musiał nimi borykać. Tak naprawdę to... Albo nawet podzielić to byśmy mogli, bo te dwie bym sobie wziął, to bym dał Livonian Orderowi. No i zobaczmy, czy ja coś mogę już od tej Litwy wziąć. Czy już by mi spisowali? Wow, ja jej nie wzywałem osobno, nie? Mm, dobrze, no co w sumie jest? Było w planie.
To weźmy to, bo to ładnie wygląda wtedy. I z takich lepszych prowincji Smoleńsk był chyba dobry. Też całkiem niezłe. No jak to wygląda z trade nodem, z trade nodami? Aha, to jest mój ulubiony trade node i to wszystko by się przydało tutaj zabrać. To też. I tutaj ten to jest bałtycki. Czy my na liście naszych prowincji mamy prowincję Kuras? Nie. Ale był Rostock, a on kojarzy gdzieś tutaj był. What the fuck? To jakoś tak dziwnie wygląda. O, jest Rostock. A tutaj było. O, to jeszcze jedna wojna z Brandenburgiem mnie czeka. Jak wesoło. Kto się we mnie wbija? Gdzie? Okej, wojsko polskie. Zaatakujmy to. I co tu ma? Early Reforms. Prestige. A polepszmy sobie relacje z Wielką Brytanią, czy bo czemuż by nie? Prestiżu i tak dość sporo zdobywamy. I zdobędziemy też dość sporo za chwilę. Zwłaszcza z takich bitew. Ehm, dobra, Kursk. Możemy się oblec. Litwa ma, jest cały czas na haju, <laughs> że tak powiem. Ostro ćpa. No, przegrywać to. Już, teraz. Kursk też jest potężnym fortem. Ja nie mogę, trzy razy większe straty mają. Ile prestiżu? Mm, dobra, ale nie na was się chciałem skupić. No to zami-, tą Zamitaję sobie wezmę na pewno. Też dobra prowincja. No i te trzy w takim razie sobie weźmiemy. Żeby tego, no ile będę mógł, czekajcie, o tej Litwy. Jak Smoleńsk wezmę, to już wszystko. A tak, no to te trzy bym mógł wziąć. czterdzieści jeden i to jest tylko Litwa. Tylko nie jestem pewien, czy tutaj będzie to przejście, ale chyba było, chyba mógłbym tak chodzić. Potrzebujemy więcej war score'a, co oznacza, że ja muszę po prostu oblec ten cały kraj i się nie przejmować. czterdzieści siedem tysięcy na nasze zmęczone wojsko, to lepiej jest się cofnąć, zregenerować się i dopiero wrócić.
Będziemy się bronili. Lasy. Na wszelki wypadek. Chociaż chyba niepotrzebnie. A to już wyłączmy też buta. A, to Czechy jeszcze przyszły. Na szczęście dobrze, że dowodzą, to dyscyplinę mają kiepską. <laughs> O Boże, szesnaście tysięcy. Czechy są overpower. Odkryłem Spartę tej gry, jak nic. Po prostu. Czy gdybym tak dobrze zarządzał manpowerem, jak powinienem, w sumie mi się po prostu nie chce. Eee, no ta wojna naprawdę by mnie mało kosztowała. Ja tu więcej tracę pewnie manpowera podczas siege'ów. Fajnie, wyjebiście by było wręcz, jakby zrobili coś takiego, ee, że właśnie pokazywaliby, pokazywaliby na tych podsumowaniach w tym kolejnym patchu, na co tak straciliśmy naprawdę to wojsko, tak? Bo jedna sprawa, że, że mi pokażą, ile ja tego wojska straciłem, ale druga fajna sprawa, myślę, Daleskogen, nic innego mi się nie opłaca ulepszać w tym moim kraju. To jest jedyna prowincja, którą opłaca się ulepszać. Zużyjemy sporo punktów. To jest bardzo bogata prowincja. Wszyscy wiemy dlaczego. Bo ta prowincja ma zwiększoną produkcję. W sumie nawet nie wiem, jak mi to wpłynie na produkcję ogólnie, ale powinno dość nieźle. I na wartość handlu bałtyckiego też powinno mi to całkiem nieźle wpłynąć. Okej, tutaj trochę mi za dużo tego wojska stoi, pięć procent, nie? To możemy nawet całą piechotę chyba stąd zabrać. Niech stoi prowincja obok. Tylko muszę uważać. Okej, ktoś sobie poszedł i dyscyplinę mi szlag trafił. No to mamy teraz sto dwadzieścia trzy procent dyscypliny. No i Spy Network na Polsce też siadł. Najlepiej wróćmy. Bo jeżeli mi zaatakowaliby same działa, o, byłoby bardzo niewesoło. No, tutaj się podzielmy. Okej, chyba dorwiemy ich. Nie dorwiemy. To tutaj ich dorwiemy już. Na Połtawie. Polaków. No i Polacy, jak widać, dostają w pieprz znowu. Tutaj kolejna armia się zbiera. No ale to nie przewiduje żadnych komplikacji. Zresztą zobaczcie, tutaj też Francja dzielnie walczy, utrzymuje pozycję. Nic poza tym. <laughs> Ach, szkoda. Ale tutaj, tutaj już mi zrobili kuku. Tutaj mi robią kuku.
Jakieś kiepskie role musiałem mieć. Ja tu dużo więcej straciłem wojska niż oni. cztery tysiące. jedenaście tysięcy. O kurwa, jak oni to zrobili, że mi aż tyle armat zabili? Looming Disaster? Aha, to stąd to się bierze. O, tu jest jakieś duże polskie wojsko. Ech, jak oni mi to zrobili, że mi wbili się w te działa? Były po-, armie podzielone, to na bank. To mogło być tego powodem. To. Sue for Peace. War Repsy w pierwszej kolejności. Trade Power, ale to nie. To i to. No dobra, to i to niech mi dadzą. Więcej mnie nie interesuje. Jak tam, Litwo? Jeszcze się kłócisz? O, już mordę. Aha, no i to właśnie tego się bałem. No a teraz doszedł mi generał, to już raczej mi to nie straszne. Połączmy to, bo nie chcę mieć drugi raz takiej sytuacji, że mi po prostu armaty będą stały w pierwszej linii. Trade Power do końca gry. Provincial Trade Power, Trade Efficiency, Global Trophies. Trophiesy to są dla państw kolonialnych, tak? Trade Efficiency czy Personal Trade Power? Za co jedno i drugie odpowiadało? Ja w tym momencie nie pamiętam totalnie. Aha. Trade Power w regionach. Czekajcie. Czy Provincial Trade Power? Jak to kurde? Ale weźmy Trade Efficiency ogólnie, to myślę, że to jest lepsze. Tak mi się zdaje. Ale tu mogę popełniać błąd, bo nie pamiętam, z czym było local, szczerze mówiąc. Ja dużo manpowera już straciłem. Shit, właśnie to całe już straciłem. Muszę skończyć tą wojnę z Litwą. Już nie jest mi na rękę. Totalnie. Jeszcze Polskę przecież trzeba zająć.
Hmm, dobra, to zakończmy jakieś, weźmiemy dwie prowincje zamiast trzech, też dobrze będzie. Okej, bez tego, kasę. No chyba że może zamiast kasy weźmy War Repsy, nie zgodzą się. No dobra, to dajcie kasę. Dobra, send demand, a jak to wezmę, to też nie. Nasze dwie prowincje. Mamy, tak, od Litwy. No i kurde, to całkiem w sumie niezłe prowincje. Dobra, to została mi wojna z Polską. I możemy się zająć na przykład zajęciem, od, może zaczniemy ją od zajęcia Warszawy. My wiemy, że Warszawa lubi padać pierwsza. Aha, the absolutism. Mogę mieć absolutną monarchię? Ja nie mam problemu ze stabilnością. Monarchia absolutna jest genialna. Ogólnie jest to jeden z najlepszych ustrojów. Yearly legitimacy, monthly autonomy change. Super, dodatkowo jeszcze. Ja myślę, że tak, że król musi rządzić krajem, tak? Że król musi rządzić. Okej, rozwalimy Polskę, odbijemy Jarosław i Moskwę. Tutaj zajmiemy też te prowincje. No i w zasadzie z Polską, no to War Goal będzie za chwilę przeze mnie zdobyty. No musimy odnowić manpowera, bo go trochę straciłem i podzielić tę armię na mniejsze. Jest to dość dla mnie istotne w tym momencie. Te ziemie tutaj. Nie wiem, czy się nimi zajmować. W sumie to jest tu jeden fort do zdobycia. Odbijmy naszą Moskwę w takim razie. Tutaj myślę, że ta, jak ta armia mi się odnowi, to będzie gites. Bardziej, że Warszawa już zdobyta. Teraz Płock. Polska nigdy dobrze się nie fortyfikowała. Jestem ciekaw, ile w ogóle... Ee, z kim masz Polska i Kastylia. Jak dużo oni mają zadłużenia. O Boże, co to jest? Immo, moral practice. No to byłoby fajne. sto trzydzieści sześć dukatów tracę. Burgersi. Okej, weźmiemy to, zapłacimy im. Okej, czyli co? Czyli co? Kraków zajmijmy, to ich zaboli.
Dobra, ważne, że zdobyliśmy w sumie te prowincje tutaj, tak, bo naprawdę to wzmocni mój jeszcze bardziej mi tutaj trade, siłę w tradzie nowogrodzkim. W zasadzie będę za chwilę jedynym państwem, którym się tutaj zajmuję. Będzie jedna prowincja w Litwie, ale to jeszcze ją sobie zabierzemy. Od Polski to bym wezmę wszystkie te prowincje, których potrzebuję do trade node'a bałtyckiego, też byłoby fajnie. Ale od Polski wiem, że potrzebuję tej prowincji. Ja potrzebuję e, też Malborka i Warmii. To są prowincje, których po prostu mam must have, tak? Które po prostu muszę mieć i nie ma bata, musi, nie może być inaczej. Dobra, ale na dziś koniec. Pierwsza wojna e, w połowie drogi, druga też się tam jakoś toczy o tą sukcesję naszą w Czechach. Widzimy, że Czechy e, <laughs> są wykańczane przez naszych sojuszników, bez dwóch zdań. Po prostu tutaj jak najbardziej dajmy sobie radę. Widzę, że Savoy też raczej już będzie taki bardziej skłonny do spisowania, więc weźmy. Nie zależy mi na niczym, szczerze mówiąc, nim. Niech sobie idzie ten Savoy. W cholerę, mi zależy na Czechach. E, jeżeli mam być szczery. E, no i może przejdźmy do komentarzy. Komentarze. No myślę, że tryb nagrywania mam dobry. Ich dużo nie ma, bo dzisiaj jakiś taki dziwny dzień był, że ja to wszystko jakoś też znowu beznadziejnie wrzucałem. E, seria Gra o Tron jest kozak, grajcie ją jak najdłużej. No to chyba cię zmartwię, bo tam zostało chyba pięć odcinków jeszcze. No tak czy siak, e, mniej więcej się kończy chyba na dwa dni przed premierą nowego patcha. No ale będzie dużo walk w tej wojnie jeszcze. Naszego kombinowania tam z Repusem, jak tam pocisnąć Wotana i Kiksunia. No a jak się zakończy, no to zobaczycie. E, tyle wyświetleń, bo tytułu nie było. A te multi zamierzacie zagrać w czystej Europce czy jakimś modzie? Kolejne zamierzamy grać na czystej Europce. No chyba że coś wymyślimy. E, czy nagrasz War Leaders film, bo ja na telefonie? E, nie wiem, zobaczę się, zobaczę się i tak dalej. E, szczerze mówiąc, e, jak to będzie z tym War Leaders, bo muszę zobaczyć, co to w ogóle jest. Może zrób Moskwę, osobisty część, nawróć całą na jedną kulturę. W sumie byłoby to <laughs> fajne, jakby był taki achievement, jakby się zrobiło taki achievement, że nawracamy wszystko na kulturę rosyjską. No, po chuj zrobiłeś Claim Throne, ja nie czytam takich tron na pepikach. Claim Throne działa tylko jako, działa jako kasy, który daje możliwość wypowiedzenia wojny. O to, by utworzyć olej, ale nie zmieni szans się dziedziczenia tronu. Nie wiem, tam tak pisało, tak też zrobiłem. Jak nie zmienia, to trudno. Jest przynajmniej ciekawa wojna. E tam, po prostu ci się nie chce. No szczerze mówiąc, to ostatnio bardzo dużo rzeczy mi się już nie chce, bo chodzę cały czas niewyspany. Nie, Błażej, raczej nie nagram gry z Saksonią, jakoś mnie nie kręci. To zresztą mówię, ja teraz planuję oprócz Francji w zasadzie nie nagrywać żadnych krajów europejskich, no i może Nowogrodu. Bo tak, o właśnie, to szwagier wspominał, że może być coś ciekawego w tym, e, Eee, może być coś w tym ciekawego w tym Nowogrodzie, jeżeli te mechaniki będą zmienione. No i w Prusach w sumie też. <laughs> Kurde, i trzy państwa europejskie naraz. Fucking shit. No ale bardziej będę się skupia-, chciał skupić na Rights of Man, na tych, e, pa-, wszystkich innych państwach niż europejskich na tym patchu. Zobaczymy. Where is Civilization, Lookasie? E, cywilizacja będzie już tak, myślę, że codziennie publikowana o godzinie szesnastej. Wiecie? Bo już tak postanowiłem. Zresztą to powiem w kolejnym odcinku. Tam umieszczę to w opisach na stronie i też wrzucę jutro też info wszystko na Facebooka. Ja dałem pierwszego lajka, jej, no to gratulacje. Widzę, że już kampowanie się zaczyna. E, no to na dzisiaj kończymy. Widzimy się już jutro o godzinie czternastej z powrotem. Hej!